Witajcie, chciałabym opowiedzieć Wam dzisiaj o witaminie D trzy. Wydawałoby się, że może już wszystko zostało na ten temat powiedziane, że wiemy, że ona jest istotna, że trzeba ją suplementować, że w Polsce nie za bardzo jest klimat, który sprzyja wysokim stężeniom witaminy D w organizmie, jak najbardziej. Natomiast to, co warto podkreślić, to na pewno, że dziewięć na dziesięć osób w Polsce ma niedobory witaminy D. To jest bardzo dużo, to jest ogromna ilość osób. Co nie znaczy, że tylko Polska jest takim krajem w niedostatku. Były też badania na przykład na Krecie, gdzie przecież tego słońca jest dużo więcej. I tam również prawie osiemdziesiąt procent pacjentów, to akurat była taka grupa z też chorobą tarczycy współistniejącą, miało niedobór witaminy D. Czyli też to nie jest tak do końca, że wystarczy mieszkać w słonecznym klimacie i tej witaminy D trzy będziemy mieli dużo. Dlaczego? Po pierwsze, wynika to też z tego naszego trybu życia, który jest w zamkniętych pomieszczeniach, który sprzyja przebywaniu, jakby ukrywamy się przed słońcem, może to dużo powiedziane, ale raczej pracujemy w pomieszczeniach, nie pracujemy na dworze tak dużo. Jeśli jesteśmy na dworze, to raczej już nie w tych godzinach o wysokim nasłonecznieniu, chyba że akurat mamy rzeczywiście wolny urlop i wakacje, ale wtedy też stosujemy filtry słoneczne, czyli zmniejszamy tą produkcję witaminy D w skórze. To plus nasz klimat sprzyja niedoborom. Witaminę D trzy właściwie prawie każdy powinien suplementować i ja też wszystkim moim pacjentom praktycznie zlecam ocenę jej stężenia. Nie suplementuję jej na oko, dlatego że, y, zaraz do tego dojdę, to nie do końca jest dobry pomysł. Czyli oznaczam stężenie i na podstawie stężenia witaminy D oraz jakby dodatkowych informacji, czy to stężenie było u osoby, która przyjmowała jakąś dawkę witaminy D trzy, czyli wtedy szacuję, czy ta dawka była dobra, czy nie, masy ciała, otyłość sprzyja um, kumulowaniu się witaminy D trzy w tkance tłuszczowej i wtedy ona nie jest skuteczna, czyli jeżeli mamy osobę otyłą, to ta większa dawka powinna być z-, rozważona. Bierzemy pod uwagę, czy nie mamy do czynienia z kobietą planującą ciążę, wtedy obowiązują nas limity, maksymalnie cztery tysiące taka osoba może przyjmować, ponieważ witamina D trzy może być toksyczna dla płodu, czyli trzeba te wszystkie parametry jakby skumulować i dopiero ustalić dawkę witaminy D. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że niestety w mojej praktyce zdarzają się przypadki skrajne w obie strony. Przychodzą pacjenci wczoraj właściwie, dlatego dzisiaj zdecydowałam się ten, e, ten odcinek nagrać. Wczoraj właściwie miałam skrajne przypadki, bo był i pacjent, który miał witaminę D na poziomie osiem i taki, który miał na poziomie szesnaście i kobieta, która miała witaminę D trzy dwadzieścia pięć. Norma jest od trzydziestu do stu, czyli to było wszystko osoby z niedoborem.
Natomiast to były różne sytuacje, bo jeden z nich miał otyłość, drugi nie suplementował wystarczającej dawki witaminy D, a kobieta akurat była w ciąży, czyli to zupełnie były inne zalecenia. Natomiast przyszła też osoba, która miała witaminę D trzy powyżej mierzalności metody, chyba powyżej dwustu, bo już dalej po prostu nie rozcieńczają. Także trafiają się dwie skrajne sytuacje. Jedni nie biorą wcale, drudzy uważają, że skoro coś robi nam dobrze, to jak zrobię go sobie więcej, to na pewno zrobi mi lepiej. Witamina D trzy, tak jak już mówiłam, gromadzi się, to jest witamina rozpuszczalna w tłuszczu, więc ona jest, gromadzi się, lubi się z tkanką tłuszczową. Im więcej tkanki tłuszczowej, tym więcej tej D trzy się gromadzi i nie działa. Ale też e, trzeba mieć to na uwadze, że ona się tak łatwo z naszego organizmu nie wydala. To nie jest witamina rozpuszczalna w wodzie, którą pozbędziemy się bardzo łatwo z moczem. E, nawet jeżeli przedawkujemy, to jakby ona nie będzie długo w naszym organizmie się utrzymywać. Witamina D trzy właśnie będzie. E, czyli jakby przedawkowując, ryzykujemy, że ona się skumuluje w organizmie. No i tutaj też trzeba podkreślić, że nie ma żadnego antidotum na tą witaminę D trzy, czyli jeżeli przedawkujemy, to musimy odczekać, zanim organizm wykorzysta te ilości witaminy D trzy, którą mamy. Taki błąd, który też często obserwuję, to jest odstawianie witaminy D trzy na okres wakacji, bo jest słońce. Okej, jest słońce, ale tak jak mówiłam, my mało na tym słońcu przebywamy, zasłaniamy się, długie rękawy, filtry słoneczne, w godzinach nasłonecznienia jesteśmy w pracy. Nie u każdego to się sprawdzi. Raczej sprawdza się redukcja dawki na ten czas wakacyjno-słoneczny niż całkowite odstawienie, bo potem te osoby przychodzą znowu z niedoborem, chcą szybko nadrobić i znowu fundują sobie bardzo wysokie dawki witaminy D trzy na jesieni, no bo mają niedobory, a boją się o utratę odporności. No tutaj przechodzimy do tego, po co ta witamina D trzy jest potrzebna. To, że witamina D trzy wpływa na gęstość kości, czyli że to jest taka nasza pierwsza broń w walce z ewentualną osteoporozą, to pewnie wiecie. Natomiast nie wiem, czy wiecie, że witamina D trzy jest hormonem tak naprawdę. Ona spełnia kryterium hormonów, to znaczy, że po prostu ma działanie na wiele procesów zachodzących w organizmie, tak jak hormony, dlatego została zakwalifikowana w pewnym momencie jako hormon. Oczywiście nie zmieniano już nazwy witamina, bo to już było przyjęte i zbyt długo ona funkcjonowała pod tą nazwą, natomiast ona rzeczywiście działa wielokierunkowo bardzo, czyli nie tylko na gęstość kości, chociaż oczywiście też, ale ona jest w stanie nam poprawiać metabolizm, czyli u osób z insulinoopornością. Poprawia nam wyrównanie tarczycy, czyli wpływa również na, korzystnie na obniżenie przeciwciał tarczycowych. Obniża ryzyko niektórych nowotworów, chorób sercowo-naczyniowych, no i odporność. Również wpływa korzystnie na odporność. To wszystko są bardzo jakby ważne jakby wykładniki naszego zdrowia i dlatego zachęcam, żeby rzeczywiście ją oznaczać i żeby ją suplementować. Oznaczamy dwadzieścia pięć O H D trzy, ten parametr. Zawsze warto oznaczyć ją od razu razem ze stężeniem wapnia, no bo właśnie wapniem ona zarządza, mówiąc tak kolokwialnie. I na pewno Jeszcze warto wspomnieć o tym, że są bardzo różne preparaty witaminy D. Ona zazwyczaj jest dostępna w tabletkach, kapsułkach lub kroplach. Kapsułki to są takie małe żelowe um, kapsułeczki z zawartością w, w środku małej ilości tłuszczu, no bo witamina D trzy z tłuszczem się lubi. Te krople również są z tłuszczem, tabletki to jest proszek, masa tabletkowa. Ponieważ wchłania się lepiej z tłuszczem, warto z posiłkami taką witaminę D trzy spożywać. Pora dnia nie ma znaczenia, jeśli chodzi o spożycie witaminy D trzy. Można też, to jest taka opcja dla osób zapominalskich, spożywać większe dawki raz na kilka dni. Są raz na tydzień, raz na miesiąc, zależy jakie jest zalecenie medyczne. Są takie preparaty, to już są leki na receptę, one mają po dwadzieścia trzydzieści tysięcy dawki w jednej tabletce. Takie tabletki dostępne ogólnie na rynku to zazwyczaj mają między tysiąc, dwa tysiące a cztery tysiące jednostek międzynarodowych. Jeśli chodzi o krople, to przeważnie mają pięćset, natomiast czyli pół tysiąca jednostek międzynarodowych, chociaż też można się pomylić, bo funkcjonują na przykład krople, które mają dwa tysiące w kropli i też jedna z moich pacjentek miała tutaj kłopot, bo, bo rzeczywiście pomyliła dawkowanie, bo dawkowanie było zalecone w kroplach, ona kupiła taki nietypowy preparat i przedawkowała niechcący. Bardzo też przestrzegam przed suplementacją preparatów odzwierzęcych, bo też zauważam, że jest taka tendencja, to są preparaty nieprzystosowane dla ludzi, bo one są na przykład dedykowane koniom, które mają no, gigantyczną masę ciała w porównaniu z człowiekiem, czyli to są w ogóle innego rzędu wielkości wartości witaminy D, no i też nie są przebadane na ludziach, czyli są jeszcze takie preparaty, wspominam o tym, bo też, bo też pytacie, ja jakby nie interesowałam się wcześniej weterynarią jakoś tak bardzo istotnie, więc nawet nie wiedziałam, że tak wysokie dawki funkcjonują. Zwierzęta mają też troszkę inny metabolizm, inną fizjologię i trochę inaczej się je leczy, także tutaj bardzo odradzam. Jest bardzo szeroki wybór witamin D, tak jak mówiłam, w kilku różnych postaciach. Warto na pewno skonsultować dawkę z lekarzem. Taka dawka podstawowa, podtrzymująca dla osoby dorosłej bez niedoboru, bez nadwagi, czyli bez tych dodatkowych czynników, o których mówiłam, to jest tysiąc jednostek międzynarodowych. Natomiast jeżeli mamy niedobory, no to te dawki zazwyczaj są wyższe. Maksymalna dobowa dawka znowu dla dorosłego człowieka to jest dziesięć tysięcy, czyli mamy dość dużą rozpiętość między tysiąc a dziesięć tysięcy. Są pewne ograniczenia, na przykład kobiety planujące ciążę, tak jak mówiłam, dwa tysiące standardowo się zaleca, maksymalnie cztery. Inaczej postępujemy u kobiet z osteoporozą na przykład, inaczej u osób otyłych. Czyli tutaj oprócz stężenia też cały ten wywiad ogólny ma znaczenie i warto też co jakiś czas, co kilka miesięcy, co pół roku oznaczyć sobie stężenie tej witaminy D trzy i sprawdzić, na ile nasza suplementacja jest odpowiednia.
Pytacie też często, czy ją sobie odstawiać wcześniej przed takimi badaniami krwi. Nie ma takiej potrzeby, nie ma takiej konieczności, dlatego że ona się kumuluje w organizmie, jak już wspomniałam, i to czy na trzy dni ją odstawicie, czy na tydzień, czy na dwa, to tak naprawdę nie wpłynie istotnie na stężenie i nie potrzeba tego robić, czyli nie odstawiamy jej wcześniej. Przed badaniami warto odstawić za to biotynę, bo ona wpływa na wiele wyników badań hormonów między innymi też, także biotynę najlepiej na dwa trzy dni odstawić wcześniej i to wszystko nie odstawiamy witaminy D trzy. Oznaczamy dwadzieścia pięć O H D trzy, najlepiej od razu ze stężeniem wapnia, jeżeli podejrzewamy, że są jakieś zaburzenia, które mogą wpłynąć, jakby, jeżeli mamy kłopoty zdrowotne, które mogą wpłynąć na metabolizm, na funkcjonowanie witaminy D trzy, można oznaczyć parametry nerkowe do tego, czyli kreatyninę, można oznaczyć A S T, A L T, parametry wątrobowe, można oznaczyć wapń i fosfor we krwi, można oznaczyć parathormon, jeżeli szukamy jakichś przyczyn chorobowych, jeżeli mamy niedostateczne wyrównanie tej witaminy D trzy, albo jeżeli podejrzewamy chorobę przytarczyc, nerek, wątroby, one wszystkie wpływają na stężenie witaminy D, to wtedy rozszerzamy tą diagnostykę, możemy jeszcze zrobić, wyko-, wykonać dobową zbiórkę moczu na wapń i fosfor, natomiast to już są badania takie szersze, to Wam zleci lekarz, bo czasami one wymagają odpowiedniego przygotowania. To, co na pewno, to poziom witaminy D trzy i wapnia, bez wcześniejszego odstawiania tej witaminy, chyba że jej po prostu nie stosujecie. Warto też zwrócić uwagę na to, czy nie macie w jakichś suplementach, które dodatkowo przyjmujecie też witaminę D trzy, dlatego że to się zdarza przy takich jakby wieloskładnikowych preparatach, że ona też tam jest dołączona i trzeba wtedy sumować, żeby mieć informację, jaką w rzeczywistości wagę, dawkę przyjmowaliście, bo będziecie na pewno o to zapytani. I, no i w zasadzie trzeba się też zastanowić nad tym, jaki preparat będzie dobry, czy wolicie krople, czy tabletki, czy kapsułki, czy te takie tabletki w dużych dawkach raz na tydzień, to jest wtedy, czy tam raz na miesiąc, to jest wtedy do ustalenia z lekarzem, który Was konsultuje i który Wam doradzi dawkowanie. Ja odradzam też, tak jak mówię, na własną rękę suplementowanie sobie tej witaminy D, chyba że właśnie będzie, byłaby to taka dawka podtrzymująca tysiąc jednostek, natomiast ona może być nie dla każdego wystarczająca, bo jednak witaminę D trzy można przedawkować i tak jak wspomniałam, widzę też w swojej praktyce takie sytuacje, ponieważ ona wpływa na między innymi kostnienie nasad kości długich, bo tak jak pewnie wiecie, dzieci rodzą, rodzą się z jeszcze, no, ponieważ rosną na wysokość, ich nasady kości długich, czyli na przykład w ramieniu to będzie tutaj, tutaj to są kości długie, one tutaj mają chrząstkę. I dzięki temu, że to jest chrząstka, to one mogą się wydłużać. Jeżeli przedawkowalibyśmy u dziecka witaminę D trzy, możemy niestety zaryzykować tym, że te fragmenty chrzęstne skostnieją i że utrudnimy albo uniemożliwimy prawidłowy, proporcjonalny wzrost dziecka. Czyli to też trzeba na to zwracać uwagę, że te witaminy U dzieci to jeszcze, jeszcze inna jest e, historia, tam są inne zalecenia, dla noworodków czterysta jednostek, potem sześćset, czyli spokojnie tam się e, jakby te dawki zwiększają, natomiast e, to nie jest tak, jak czasami niektórzy e, usiłują mnie przekonać czasami, że e, ktoś przedawkował witaminę D trzy i żyje i nie umarł. Okej, <laughs> nie umarł. Może nie ma nawet objawów, bo to objawy są zwiewne przedawkowania, takie samo jak objawy niedoboru są zwiewne, natomiast niestety mogą mieć konsekwencje na przykład dla rozwoju dziecka. E, jakie mogą być objawy niedoboru? Tak jeszcze e, na zakończenie. Może być suchość skóry, może być wypadanie włosów, mogą być zaburzenia odporności, pogorszenie odporności i może być obniżony nastrój. Oczywiście też osteoporoza, ubytek kostny, ale tego nie odczuwamy. Więc jeżeli są jakiekolwiek objawy, warto zrobić badania, warto ją oznaczyć i na pewno warto ją suplementować. Jestem orędowniczką suplementacji witaminy D trzy, ale oczywiście rozsądkowo, tak żeby to było dla naszego zdrowia, dla naszej odporności, a nie z niekorzyścią dla nas. Także też można szukać, są takie zalecenia dostępne w internecie, jakie dawki. Są też u mnie na blogu doktor Magda takie propozycje, jak to suplementować. Opisuję też, jak witamina D trzy wpływa na insulinooporność w mojej książce o insulinoporności. Opisuję, jak wpływa na chorobę Hashimoto i niedoczynność tarczycy w mojej książce o Hashimoto i niedoczynności tarczycy i też do tych wszystkich miejsc zapraszam. Oczywiście na Instagramie również są takie zakładki o witaminie D trzy, czyli wszędzie można to znaleźć. Do niedługiego zobaczenia.